Uwaga, obywatele! Za chwilę nadamy orędzie naszego ukochanego uzurpatora!
Witajcie poddani, oto ja, Rumpelstiltskin, pasterz waszych pragnień. Niedawno pewien osobnik zmącił był nasz beztroski los. A ów osobnik to szczurożerny ogr zwany Shrek. I dlatego zwracam się do was, moi kochani. Albowiem ten, kto dostarczy mi tego ogra, w zamian ubije interes swego życia. No pomyślcie, niczym niezmącone szczęście.
Ja.
Totalna gwarantowana satysfakcja, spełnienie wszystkich marzeń. Tak! Najskrytszych pragnień. Teraz już możecie to mieć i niczym nie będziecie związani. Ale uwaga, to oferta ograniczona w czasie. Więc łapcie za widły, rozpalajcie pochodnie i dajcie mi tego ogra!
Na razie jesteśmy bezpieczni.